Yo! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci to, jak zaliczyłem glow up i kompletnie odmieniłem swoje życie i również jak Ty możesz dokonać tego samego. Dlatego jeżeli Cię to interesuje, to zostaw suba, łapkę i obejrzyj ten filmik do końca, a zaufaj mi, nie pożałujesz. Jeszcze niecałe 3 lata temu 99% mojego życia rozchodziło się wokół natychmiastowej gratyfikacji. Jedyną produktywną rzeczą, jaką robiłem, to była siłownia, ale zaraz po tym, jak z niej wracałem, to wracałem do swoich starych, złych nawyków, takich jak gry komputerowe, śmieciowe żarcie czy pornografia, aby uciec chociaż na chwilę od swoich problemów, jako że nienawidziłem tego, jak żyłem i nienawidziłem również siebie i byłem zbyt słaby, aby to zmienić. A potem jeszcze zacząłem jarać zioło, jak gdyby moje życie nie było wystarczająco spierdolone. Aż w końcu natrafiłem na kanał Hamzy jakoś chyba w 2020 roku. Zacząłem go oglądać naprawdę wcześniej, jako że wtedy miał on chyba jakieś 13 tysięcy subów czy coś takiego i dzięki niemu zafascynowałem się rozwojem osobistym. Zacząłem godzinami oglądać cały jego content i zacząłem praktykować te wszystkie rzeczy, o których mówił w swoich filmikach, przez co wykształciłem w sobie taką obsesję na punkcie rozwoju, którą zresztą mam do dzisiaj. I dzięki niemu oraz wielu innym osobom z zagranicznej sceny rozwoju osobistego i dzięki całej tej wiedzy, którą mi przekazali, udało mi się kompletnie odmienić moje życie. Przez co teraz, 3 lata do przodu, stałem się kompletnie inną osobą. Wyglądam tak, jak zawsze chciałem wyglądać, mam tą pewność siebie, której zawsze mi brakowało, mówię tak, jak zawsze chciałem mówić, ubieram się tak, jak chciałem się ubierać, dostałem szacunek od innych, atencję od kobiet, na której kiedyś mi tak bardzo zależało i ogólnie stałem się tym, kim młody ja zawsze chciał być. I nie mówię ci tego, aby się pochwalić. Mówię to, aby po prostu zobrazować ci całą tą transformację, jakiej dokonałem na przestrzeni ostatnich kilku lat. Tak, żebyś po prostu wiedział, że wiem, o czym mówię i jestem w stanie ci w tym pomóc. A więc teraz, bez zbędnego przedłużania, chciałbym przedstawić ci mój przepis na to, jak dokonać glow up i kompletnie odmienić swoje życie. Oczywiście na lepsze. <laughs> Numer 1. Ustalenie okresu. A więc pierwszym krokiem w twojej niesamowitej podróży do stania się całkowicie nową osobą jest ustalenie dokładnego okresu, w którym w 99% będziesz skupiać się na własnym rozwoju, czyli wejdziesz w tak zwany monk mode. Powód, dla którego zalecam Ci od razu monk mode, jest taki, że jest to po prostu najszybszy i najlepszy sposób na to, aby kompletnie odmienić swoje życie. Ja w ciągu mojego ostatniego monk mode'u, który trwał jakieś 6 miesięcy i zakończył się jakiś miesiąc temu, dokonałem najwięcej progresu w całym swoim życiu. Mimo tego, że musiałem poświęcić naprawdę sporo rzeczy w ciągu tego okresu, jak na przykład imprezowanie, jako że były wakacje, częste spotykanie się ze znajomymi, spędzanie czasu z moją rodziną i tak dalej, to teraz widzę niesamowite efekty mojej pracy. Jestem sobie niesamowicie wdzięczny, że wszedłem w ten monk mode. Odnośnie tego nagrałem osobny film, w którym dokładnie tłumaczę, jak wejść w monk mode i jak poprawnie go przeprowadzić. Więc jeżeli Cię to ciekawi i faktycznie zależy Ci na tym, aby odmienić swoje życie, to idź i obejrzyj ten filmik, zaufaj mi, nie pożałujesz. 2. Pielęgnacja włosów i brody. Podczas swojego monk mode'a unikaj obcinania włosów oraz brody. Jeśli taką masz oczywiście. <laughs> Ja nie mam, jak widać, kurwa. Ale chuj tam.
<laughs> Pozwól im odrosnąć, dając swojej skórze i swoim włosom czas na regenerację. Za to pod koniec możesz nadać im styl, który będzie bardziej pasował do twojej nowej osobowości. 3. Uporządkowanie swojej przestrzeni. Druga i bardzo istotna rzecz, jeżeli faktycznie chcesz odmienić swoje życie, to uporządkowanie swojego otoczenia. Pamiętaj, że to, jak dbasz o swoje otoczenie, bezpośrednio reflektuje to, jaki masz porządek w swoim umyśle i w swoich myślach. I dobra wiadomość jest taka, że działa to również w drugą stronę. Dlatego zacznij od posprzątania swojego pokoju i swojego miejsca pracy. To nada taki pozytywny vibe początkowi twojej podróży i zasymbolizuje te twoje wewnętrzne zmiany, które właśnie dokonujesz. 4. Aktywność fizyczna. Nie jestem w stanie ci określić, ile dobrego zrobiło dla mnie zbudowanie atrakcyjnej sylwetki. Uwaga od kobiet, szacunek od innych, lepsze samopoczucie. To jest kilka z wielu benefitów, które płyną z zbudowania atrakcyjnej sylwetki. Dlatego naprawdę istotnym jest, abyś zaczął regularnie trenować. Nie musi to być koniecznie siłownia. Może to być kalistenika, boks czy jakakolwiek inna forma aktywności, która wiesz, że dobrze wpłynie na twój wygląd oraz samopoczucie. Nie zwlekaj i zacznij już nawet dzisiaj od zrobienia 50 pompek do końca dnia. Naprawdę istotnym jest tutaj, abyś podjął się po prostu jakiegoś działania, jako że to po prostu wyrwie cię z tej twojej strefy komfortu, w której cały czas jesteś. 5. Zmiana diety. Twoja dieta ma ogromne znaczenie. Wprowadź do swojej diety więcej warzyw, owoców oraz dobrej jakości mięsa, jak na przykład czerwone mięso oraz indyk. Pij przynajmniej te 2 litry wody dziennie oraz ogranicz przetworzoną żywność oraz cukry. Zaufaj mi, twoje ciało ci za to podziękuje. Nie masz pojęcia, jak ogromne zmiany może wprowadzić w twoim życiu odpowiednia dieta. Nie tylko w twoim zdrowiu oraz samopoczuciu, ale przede wszystkim w twoim wyglądzie. 6. Pielęgnacja włosów oraz skóry. Wykorzystaj ten czas, aby odpowiednio zadbać o swoje włosy i aby wprowadzić do swojego życia takie proste skincare routine. Oczyszczanie, nawilżanie i filtr przeciwsłoneczny to klucz. Rozważ też cotygodniowy peeling, aby pozbyć się ze swojej skóry wszelakich zaskórników. 7. Zwyczaje związane z wizerunkiem. Zachowuj dobre nawyki związane z twoim wizerunkiem. Szczotkuj i nitkuj zęby. Kup sobie miedzianą skrobaczkę do języka i używaj jej 2 razy dziennie. Regularnie przycinaj paznokcie, bierz z rana zimny prysznic i używaj dezodorantu. Pamiętaj również o tym, aby kupić sobie jakiś naturalny dezodorant, jako że te w supermarketach mają ogrom chemii i zaufaj mi, nie chcesz ich używać. Dobre perfumy również naprawdę są istotne. Takie dobre marki, które mogę Ci polecić, to na przykład Armani, YSL czy Creed. Plus taka porada. Zanim kupisz sobie całą butelkę perfum, najpierw kup sobie próbkę. Pomoże Ci to sprawdzić, czy te perfumy na pewno Ci się spodobają i czy do Ciebie pasują. Przede wszystkim również pomogą Ci sprawdzić, czy nie masz czasem na nich alergii. Ja raz kupiłem perfumy od Versace za kilka stów, tylko i wyłącznie po to, aby dowiedzieć się, że mam na nie alergię. Przez to musiałem je wyjebać. Dlatego nie popełnij mojego błędu i zanim kupisz całą butelkę, kup sobie tester. 8.
Zadbaj o sen. Upewnij się, że śpisz te od 7 do 9 godzin jakościowego snu codziennie. Uczyń swoje miejsce do spania jak najbardziej komfortowym. Pamiętaj, aby twój pokój był chłodny oraz ciemny. Odnośnie tego, jak poprawić jakość swojego snu, nagrałem osobny, dogłębny film, więc jeżeli Cię to ciekawi, to nie będę się tutaj rozwodził, tylko link do niego po prostu zostawię Ci w opisie. 9. Przeróbka garderoby. Zresetuj swoją garderobę. Pozbądź się wszelakich znoszonych, zbyt dużych, zbyt ciasnych, kolorowych, błyszczących koszulek z nadrukiem. I zachowaj tylko to, co pasuje do twojego nowego stylu oraz rozważ kupno nowych ciuchów. Jeśli chcesz zbudować swój nowy styl, to polecam Ci pobrać Pinteresta i poszukać tam jakichś fajnych, ciekawych nowych outfitów i po prostu je zreplikować lub inspirować się nimi podczas budowania swojej garderoby. Jeśli chodzi o ciuchy, to ja większość kupuję z Zary i polecam gorąco. I to wszystko. Kompletny poradnik odnośnie tego, jak zaliczyć glow up i zresetować swoje życie. Zawarłem tutaj całą i niezbędną wiedzę do tego, jak tego dokonać i odnośnie tego, jak dokonałem tego ja. Więc zaimplementuj te rzeczy, a zaufaj mi, za jakiś czas będziesz widział niesamowite efekty. I to wszystko. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeśli tak, to zostaw suba, łapkę, napisz jakiś fajny komentarz, a w opisie zostawiam Ci link do naszego Discorda, gdzie znajduje się wiele więcej chłopaków takich jak Ty, więc jeżeli chciałbyś ich poznać, to serdecznie Cię tam zapraszamy. Oraz również zostawiam Ci link do mojego Instagrama, więc jeżeli masz jakieś pytanie lub po prostu ciekawi Cię to, co robię na co dzień, to serdecznie Cię tam zapraszam, zostaw followa. I co? I to tyle. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Mua.